No wczoraj troszkę się działo. Trasa jest bardzo fajna, ale, ale pogoda sprawiła, że była dosyć wymagająca i, i było dużo takich wpadek. Między innymi Wojtek bardzo, bardzo poważny wypadek miał. Natomiast sama trasa bardzo fajna, bardzo szybka. No wczoraj udało się naszemu koledze teamowemu zdobyć Mistrzostwo Polski Dubajowi, także wielkie gratulacje. Ja zdobyłem pierwsze miejsce w, w grupie N i, i udało się przypieczętować tytuł wicemistrza, także też jestem bardzo zadowolony. Także dzisiaj jedziemy już na pełnym luzie.
Mateusz, koniec sezonu, e, można powiedzieć debiutanckiego sezonu, na podium z tytułem wicemistrza.
Tak, udało się, jestem bardzo zadowolony. Strasznie szybko przeleciał ten sezon, ale, ale wszystko się udało, udało się nie, nie porozbijać samochodu, awarii też było mało, także tutaj wielki ukłon dla zespołu całego Ford Turbo, bo samochód był naprawdę super przygotowany i, i, i świetnie się spisali przez cały sezon. No fajnie, no wszystkie trasy mi się podobały, bardzo fajny ten sezon był, troszkę nas pogoda nie rozpieszczała, ale, ale udało się zdobyć wicemistrza, także jestem super zadowolony. Dzisiejszy dzień też, też bardzo fajny, także zobaczymy, co będzie na przyszły sezon, ale myślę, że zostanę w N plus dwa tysiące i powalczymy o, o tego mistrza.
Dwa równe wyścigi tutaj na Magurze, na nowej trasie wyścigu górskiego, który prawdopodobnie zostanie na przyszły rok.
Tak, tak. Powiem szczerze, że byłem tak troszkę sceptycznie nastawiony na początku, ale jak już się przejechałem samochodem wyścigowym, to naprawdę ta trasa potrafi dać, daje taką dużą, dużą frajdę z jazdy. Jest naprawdę szybka, wymagająca na odwagę, także fajnie, że zostaje w kalendarzu.
Grupa N to są samochody, e, które e, jeżdżą po drogach e, publicznych także, więc e, to są samochody lekko zmodyfikowane. Gorące brawa, gratulacje. I Bartosza Bąka. Oczywiście Bartka Bąka prosimy o pozostanie na scenie, ponieważ on jako jedyny w klasie N do dwa tysiące dostaje i zajmuje pierwsze miejsce. Także grupa N, w grupie N pierwsze miejsce Mateusz Gołek, drugie miejsce Dawid Dobrodziej i trzecie Bartosz Bąk.